Cześć, witam bardzo serdecznie, tu Magda. Często Wam wcześniej wspominałam o nasionach chia, ale nie poświęciłam im całego filmu, a myślę, że warto. Jeśli chcesz posłuchać o wspaniałych właściwościach i o dobroczynnym działaniu nasion chia, zapraszam. Nasiona chia są bogate w antyoksydanty, które oczywiście walczą z wolnymi rodnikami, ale również zapobiegają jełczeniu tłuszczów w nich zawartych. Nasiona chia są zwykle bez pestycydów, gdyż przeważnie są z organicznych upraw ekologicznych i nie są genetycznie modyfikowane. Nadają się dla ludzi na diecie low carb, czyli dla tych, którzy uważają na spożycie węglowodanów. Również błonnik w nich zawarty wspomaga trawienie. Jest to bogate źródło roślinne białka. Jeśli próbujesz schudnąć, nasiona chia również pomogą Ci się czuć pełniejszym, dlatego że chłoną one świetnie wodę i powodują takie uczucie pełności w żołądku. Dodam tutaj również, że są wspaniałe dla kości, dla zdrowia kości. Zawierają często więcej wapnia niż większość nabiału. Nasiona chia pomagają w detoksykacji. Jest to świetne źródło kwasów tłuszczowych omega trzy, błonnika i białka. Redukują zapalenie w organizmie, jak i wspomagają regenerację komórek. Zawartość w nich cynku wpływa cudownie na skórę. Również e, warto chronić serce z nasionami chia. Już jedna łyżka tych nasion e, pokrywa dzienne zapotrzebowanie na kwasy tłuszczowe omega trzy. Dzięki zawartości błonnika również obniżają ryzyko zachorowania na raka jelita. Nie zawierają one również glutenu.
To już wszystko na dziś. Ja na sam koniec chciałabym Ci polecić błonnik Primvitalny, który wspaniale wspiera pracę układu pokarmowego, zwłaszcza jelit. Pomaga utrzymywać prawidłowy poziom cholesterolu. Wspomaga również układ krwionośny. Aby dowiedzieć się więcej na temat błonnika primwitalnego, kliknij tutaj lub link pod filmem. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam. Do zobaczenia.